Jaki zasiłek otrzymasz z ZUS w razie choroby, jeśli jesteś przedsiębiorcą, prowadzisz jednoosobową działalność gospodarczą i płacisz małe składki ZUS, czyli tak zwany ZUS preferencyjny? ZUS do wyliczenia przyjmie średnią podstawę, od jakiej opłacałeś składki na ubezpieczenie społeczne przez ostatnie 12 miesięcy. My przyjmiemy sobie taką podstawę na 2025 rok do naszego wyliczenia i jest to kwota 1399 zł. Teraz tę kwotę musimy pomniejszyć o taki stały wskaźnik, który wynosi 13,71% i daje nam to 1207 zł. Następnie tę kwotę mnożymy przez 80%. Tutaj kobietom w ciąży przysługiwałoby 100%. Naszą kalkulację robimy dla 80%, czyli dla takiego standardu i wychodzi nam 966 zł. Następnie tę kwotę dzielimy przez 30. Wychodzi nam 32 zł za jeden dzień przebywania na L4. Jest to kwota brutto. A jeśli chcesz wiedzieć więcej o zasiłkach na działalności gospodarczej, to koniecznie zaobserwuj mój profil.